Вы часто говядину едите?
Często je pani wołowinę? W ogóle nie jem, w ogóle nie jem mięsa. Co pani?
Pewnie słyszeliście, że w Rosji krewni tych, których synowie lub mężowie zginęli na wojnie w Ukrainie, otrzymują od państwa różne nagrody i prezenty. Na przykład białą ładę, drewno na następną zimę albo maszynkę do mielenia mięsa. Na początku matki poległych synów bardzo cieszyły się z darmowej maszynki do mięsa w swojej kuchni, ale problem przyszedł stamtąd, skąd nikt się go nie spodziewał. Mięso w kraju drożeje szybciej niż benzyna. Dlatego często korzystanie z tej maszynki staje się niemożliwe. Jeśli wcześniej Rosjanie mogli sobie pozwolić na dodawanie mięsa niemal do każdego dania, to dziś jest ono już uważane za rarytas. Jedni obwiniają za to rozpad Związku Radzieckiego, ponieważ po dojściu nowych władz państwo przestało dbać o życie wsi, a produkcją mięsa i innych produktów rolnych zaczęły zajmować się prywatne firmy, które, zdaniem Rosjan, same decydują o tym, czy mięso będzie drogie czy tanie. Inni obwiniają młodzież, która nie chce mieszkać na wsiach ani zajmować się rolnictwem i po ukończeniu 18 lat wyjeżdża do miast do pracy, przez co, jak twierdzą, po prostu brakuje pracowników w tej branży. Oczywiście wszystkie te opinie można usłyszeć bezpośrednio od samych Rosjan na targach w każdym mieście. Posłuchajmy więc, co mają do powiedzenia.
Говядина очень дорогая.
Wołowina jest bardzo droga. Kupuję ją, ale bardzo rzadko.
Баранина хорошая, но очень дорого.
Baranina też jest dobra, ale strasznie droga. Jak pani myśli, z czego wynika tak gwałtowny wzrost cen wołowiny i
Как думаете, из-за чего цены на говядину и баранину так резко выросли в этом году?
Потому что нету его, в деревнях нету ни говядины, ни это.
baraniny w tym roku? Bo jej po prostu nie ma. Na wsiach nie ma ani wołowiny, ani tego wszystkiego.
Люди перестали держать подсобное хозяйство.
Ludzie przestali prowadzić gospodarstwa pomocnicze.
Раньше были колхозы, совхозы, это было все.
Kiedyś były kołchozy, sowchozy, wszystko to funkcjonowało, ludzie pracowali, a teraz na wsiach nie ma już nikogo.
Люди работали, а сейчас в деревнях никто, уже молодежи нету, работать некому, держать скотину некому.
Młodzież wyjechała, nie ma komu pracować ani hodować bydła. A ile teraz kosztuje kilogram wołowiny?
А сколько сейчас стоит вот килограммчик говядины?
Ojej, jakiś koszmar, drogo.
Дорого.
Gdzieś około 700, 800 rubli, mniej więcej.
Где-то 700-800, наверное, примерно.
Вообще не устраивает, вообще не устраивает.
Ceny mięsa w ogóle mnie nie zadowalają.
<laughs> На мясо просто прям жалеешь людей, которые едят мясо.
Naprawdę żal mi ludzi, którzy jedzą mięso. Musi im być bardzo ciężko.
Им так тяжело, видимо.
Nawet nie wiem.
Я просто даже не знаю.
Właśnie teraz weszłam na targ, nawet na dół.
Тяжело. Вот я зашла на рынок даже внизу, думаю, пойду посмотрю.
Pomyślałam, pójdę zobaczyć, może ceny spadły.
Мне так даже интересно стало, может быть, цены пониже стали.
Nie, nic z tego.
Не, нифига, они стали выше.
Są jeszcze wyższe. O ile?
Насколько? Ну, намного, слушайте, ну, вот, кстати, же вашей говядины, ну, там почти за 1000 рублей купить себе нормальный кусок мяса за килограмм, это, как-то, знаете, такое себе удовольствие.
No, znacznie. Słuchajcie, nawet jeśli chodzi o tę waszą wołowinę, kupić normalny kawałek mięsa za kilogram za prawie 1000 rubli, to wiecie, żadna przyjemność. Nie wiem, jak radzą sobie ludzie, którzy lubią wołowinę.
Я не знаю, как люди справляются, которые любят говядину.
Jak pani myśli, dlaczego to się dzieje?
Думаете, почему это происходит?
No a co tu myśleć?
Ну, что там происходит? Ну, а что, видно, что в стране происходит.
Widać, co się dzieje w kraju. Przecież rozumiecie, dokąd trafiają wszystkie pieniądze.
<laughs> Вы же понимаете, куда все деньги-то уходят?
W praktyce jest tak, że komu się to nie podoba, do widzenia, jak to się mówi.
Тут как бы так.
Ci, którzy mają możliwości, radzą sobie, a ci, którzy ich nie mają, zostają i jakoś próbują poradzić sobie z całą tą sytuacją.
То есть, ну, на самом деле, кому не нравится, все сами, что называется. У кого есть возможности, рулят, у кого нет возможности, остаются, ну и как бы стараются справляться с этой всей ситуацией.
А меньше стало потребителей,
A czy ubyło konsumentów, klientów?
Tak, znacznie mniej ich jest, bo ceny są wysokie i ludzie i tak starają się brać mniej.
A o ile mniej więcej zmniejszył się napływ klientów?
Napływ klientów? No o jakieś 40% mniej więcej.
No cóż, Moskwa to Moskwa. W obwodzie moskiewskim wcale nie jest taniej, nic podobnego. A ile teraz kosztuje w obwodzie moskiewskim? Te same ceny, dokładnie takie same jak w Moskwie. I transport, i produkty. Nie, nie jest tanio. Ani transport, ani żywność. Wszystko tak samo jak w Moskwie. A jakość w obwodzie moskiewskim jest lepsza? Niczym się nie różni. Dostawy są takie same w całej Rosji.
По всей России.
Ну, сами знаете, говядина-то дорогая стала.
No, sami wiecie, wołowina bardzo podrożała. Wcześniej karmiłam psa wołowiną, a teraz już chyba od listopada praktycznie jej nie kupuję. Jeśli już, to jakieś obrzynki, nawet dla psa. Jak często w ogóle kupujecie mięso, wołowinę, baraninę? Jesteśmy studentami, to w zasadzie wszystko wyjaśnia. A co to właściwie znaczy? To znaczy, że nie mamy pieniędzy, kompletne zero i tyle. Czym się żywi pani? Czym się trafi? Różne mrożonki, naleśniki jak Bóg da. Makaron, przeterminowane jedzenie z pracy, głównie przeterminowane.
Просрочка по большей части.
В Москве, по-моему, сильно дороже.
W Moskwie, moim zdaniem, jest znacznie drożej. Chyba już przekroczyło 1000 rubli. Przynajmniej na naszym rynku. A nasz rynek jest bardzo tani w porównaniu z innymi. Także raczej nie zobaczycie tu średnich moskiewskich cen. Tego rynku nie będę reklamować. My mamy własne krowy, hodujemy swoje. Całe gospodarstwo domowe mamy własne. A to drogie utrzymywać krowy? Bardzo drogie, bardzo drogie. Pasze są drogie, latem jeszcze chodzą na pastwisku, ale zimą jest oczywiście bardzo drogo. Wszystko stopniowo drożeje. Jak pani myśli, dlaczego wszystko drożeje? Wydaje mi się, że samo hodowanie zwierząt jest drogie. W ogóle całe rolnictwo jest bardzo kosztowne. Praca ludzi, hodowla, pasze i cała reszta. Tylko dlatego.
И выращивание, и корма, и все прочее. Только поэтому.
А раньше почему это было?
A dlaczego wcześniej było to dostępne? Wcześniej pewnie były duże dotacje od państwa, rolnictwo było subsydiowane. Ja jeszcze pamiętam czasy radzieckie. W czasach radzieckich było bardziej dostępne? Tak, oczywiście, dużo bardziej dostępne. A ile teraz kosztuje kilogram baraniny? 2, 2 200 za kilogram. Ale to oczywiście nie jest zwykła baranina. To jest kare z baraniny. To właściwie filet, praktycznie filet. Najlepsza baranina. Na kości. Dopóki mój mąż pracuje, to dlatego jeszcze kupuję. A gdyby tylko z emerytury, to nie. Nie dałoby się kupować dość często. Byłoby to znacznie rzadziej. No tak żyjemy, co zrobić? Nas nikt nie pyta. Tak samo jak ich nie pytają, kiedy podnoszą im ceny czynszu.
Когда им поднимают цены на аренду.
Тут беда в том,
Что как не придешь, цены.
Problem polega na tym, że ilekroć się przyjdzie, ceny rosną.
И сами понимаете, пенсионеры, конечно, тяжелее каждый.
I sami rozumiecie, emerytom jest oczywiście trudniej kupować codziennie, więc...
Поэтому, ну, не только пенсионеры, но и те, которые по финансам.
No, nie tylko emerytom, ale też tym, którzy mają mniejsze możliwości finansowe.
Все бы хорошо, но если бы не было цен.
Wszystko byłoby dobrze, gdyby nie ciągłe podwyżki cen.
A z czego one rosną, jak pan uważa?
Знаете, мне кажется, все зависит от
Wie pani, wydaje mi się, że wszystko zależy od właściciela, czy jak go tam nazwać.
хозяина, этого хозяина,
Od tego, kto posiada mięso.
кто владеет мясом. Какое-то должно быть ограничение, что ли, я не знаю. Потому что если не будет ограничений, мы далеко зайдем.
Powinny być jakieś ograniczenia, czy coś w tym rodzaju.
<laughs> Далеко зайдем.
Nie wiem, bo jeśli nie będzie żadnych ograniczeń, to zajdziemy bardzo daleko.
Должно быть ограничение. То есть должно быть какой-то, как раньше в советское время, специальный какой-то отдел, который контролировал цены.
Bardzo daleko. Powinno być jakieś ograniczenie, tak jak kiedyś, w czasach radzieckich. Był specjalny urząd, który kontrolował ceny.
Сегодня не контролируется.
A dziś nikt cen nie kontroluje.
Беда.
I na tym polega problem.
Президент говорил об этом, это не дело.
Prezydent o tym mówił, że tak nie powinno być.
Ну, а кто должен контролировать?
No ale kto ma to kontrolować? Ministerstwo Handlu? Czy kto tam?
Министерство торговли, да?
Chyba to ich nie obchodzi. Tak to rozumiem.
Ну, им тогда лампочки, наверное.
To moja opinia.
Я так понимаю. Это мое мнение.
Цены на все меня не
Ceny wszystkiego mi nie odpowiadają, ale jak mogę na to wpłynąć?
Могу на это повлиять. От того, что я доволен или недоволен, ну, сами понимаете, ничего не изменится.
Od tego, czy jestem zadowolony, czy nie, sami rozumiecie. Nic się nie zmieni. Tak samo jak z cenami chleba czy lodów, na przykład, które w moim dzieciństwie kosztowały 3,50, a teraz z jakiegoś powodu kosztują 100 rubli i są zrobione nie wiadomo z czego, z jakiegoś zamiennika.
Как и цены на хлеб или пломбир, например, который в моем детстве стоил 3,50, сейчас он почему-то стоит 100 рублей. И сделан непонятно из чего, из какого заменителя.
A wtedy, pamiętam, były jeszcze na śmietance.
Тогда еще был на сливках.
Wołowina to mięso, którego Słowianom nie zaleca się jeść.
Говядина – это мясо, которое нежелательно есть славянам. Вот так вот.
Tak właśnie.
И есть, значит, баранина только.
Zaleca się jeść wyłącznie baraninę.
Вот, ну, про говядину считается вообще священное какое-то такое.
A jeśli chodzi o wołowinę, to według dawnych wierzeń uważana jest ona za zwierzę święte i dlatego nie zaleca się jej spożywania.
По древним понятиям говядина считается священным животным, и есть говядину не рекомендуется. Говядину.
Что происходит с ценами на продукты?
Co się dzieje z cenami żywności?
Что кушать-то будем?
Co my w ogóle będziemy jeść?
Макароны с водой.
Makaron z wodą? Po prostu ciekawi mnie, do jakiego momentu produkty w sklepach będą chudnąć, a ceny na nich będą tyć. Rzeczy, z których musiałam zrezygnować w 26 roku, bo stały się za drogie, to ogórki.
Вещи, от которых мне пришлось отказаться в Это огурцы 300 рублей.
330 rubli i to nawet nie za kilogram.
Даже не за килограмм.
Девочки, я вообще в шоке.
Dziewczyny, ja jestem po prostu w szoku z powodu tych cen. Popatrzcie tylko, dwa małe woreczki, a wyszło mnie na 5000. Nic praktycznie nie kupiłam, a tyle pieniędzy zostawiłam. To jakaś masakra. Kiedyś żyliśmy całą rodziną za 10 tysięcy miesięcznie, a teraz nie da się przeżyć nawet za 5 tysięcy. Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Dziękuję za obejrzenie tego wideo i do zobaczenia wkrótce.